If you want this track, you can have it for free. You can download the sound as an M P three. You can share it with your friends and burn it on a C D. Then play it in your stereo, cause it's C C. You can turn up the volume, you can blast it loud. You can let the whole town know you're down.
A co gdybym wam powiedział, że po tej pigułce będziecie wiedzieć, co było poprzednio?
Czy to jest pożegnanie z Logiem pięć? Tak, pożegnanie. I teraz jeszcze większy rozpierdol w postaci... O nie, jednak nie. <laughs> Haha, dwuje... <laughs> O, mamy strażnika bez kolan. Jeden z moich ulubionych bohaterów w grach. <laughs> Sprawdźmy, co tu się teraz wyprawia. O jest. Ja już wiem, że to będzie pojebane.
Pojebały mi się pigułki, już dzisiaj nic nie wiem!
Hej, z tej strony Qkei, witam w kolejnym odcinku Rec n Roll, Busek Exodusek. Co tam pozytywnie, bo ja właśnie robię dalszą część tego pieprzonego przejścia. Zobaczymy, co dalej się tu kryje. O, tamten gościu jest wkurzony, bo jakby miało być inaczej. Aha, mamy gościa, dobra. Zabierzemy gościa, opętujemy gościa. Okej. I co teraz? Aha. Aha. A tu? Aha, aha. Da, czyli tu chyba muszę iść, tak? <laughs> Z główki to otworzyłem, a nie ty. <laughs> Dobra. A to? A ty? O. Co to wszystko? Mam nadzieję. I co teraz? Aha, to na tym to polegało. No dobra. Okej. Hop, hop. Yy. Hop, hop. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. I lecimy teraz w tą stronę. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. I uciekaj sobie, ziom. Dobra, będziemy mieć teraz jednego z głowy. Okej, jest sześciu. Zostało. Ej, no ej, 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 w lewo jeszcze, jeden krok. O, tak miało być. I wchodzimy tu. Przejście zamknięte. Nie dość, że tych przejść jest od zajebania tam, wcześniej wstecz, to jeszcze tutaj muszę napierdzielać to ostro. Jesus, Jesus. A tu? Dobra, ten mi spadnie tutaj, czyli muszę od razu tu iść. O, siema, siema. Mogę ci jebnąć?
Jeb, zaczął biegać aż. <laughs> Jebłem szefowi! Ha, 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 ha. Zwała. Y. Dobra, mamy przejście otwarte. Koleś, musisz bić? Chodź tu. Tam się da wejść na dół? <laughs> Nie, nie da się. Dobra. Yy, gdzie były nietoperze? A, tu są nietoperze, okej. Follow me, ziomki. Za mną! Lole. Sześciu. Teraz czterech. Okej. Czyli mam iść tu, tak? Tu się otworzyło. To idziemy tu. A dawno nie było tego ukrytego przejścia żadnego, ha? Czy to może mieć to jakiś związek z tym, że te ukryte przejścia były oznaczone butelkami właśnie z tego Soulstorma, ale skoro jesteśmy w Soulstormie, to widocznie nie ma tutaj rozrzuconych butelek. Ha? Nie wiem. Podzielcie się opinią na ten temat, pozytywni. Okej. Eee, nie jestem pewien, czy możesz spaść na dół. Możesz? Aha, dobra. Czterech ich tu muszę na dół sprowadzić, tak? Tam już jeden jest, tutaj jest drugi. To oznacza, że muszę znowu włączyć tą wajchę. I lecieć na samą górę po tamtych pozostałych. Okej, no to lecimy. Hop, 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 hop. Jest trzeci, czwarty, okej. Idealnie. Nic wam nie jest? Nic wam nie jest, okej. Co się <laughs> kurwa nabijacie ze mnie, co?
Serio? No to teraz speedrun. Dobra, próbujemy jeszcze raz. <clears throat> Yo. Follow me, ziom. Damy tu F pięć, żeby nie było żadnych głupich pomyłek. I teraz... Follow me, ziomy. Nie myć podłóg. Go, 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 lecimy. No. All of you. Follow me.
Uciekajcie wszyscy czterej, tak, spieprzać. Zajebiście. <laughs> Ale pierda tam zostawiłem, chamsko, to było tak chamskie, że aż muszę F pięć dać, bo na pewno się zaraz gra na mnie zemści. O Jesus, serio. Dobra, już nawet wiem chyba, co mam zrobić, mniej więcej. Czy tu chodzi o to? Holy shit, holy shit. Co mam zrobić? Taki manewr miałem zrobić? Uciekajcie se! Czterech, okej, jest czterech uratowanych i mogę spieprzać. Dobra, to nawet nie było takie złe, jak mi się wydawało, że będzie. A to? Oj, to wygląda jak pułapka. Hello? <laughs> Takie przejścia mogłyby być każde. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, czy widzicie, tutaj na dole, pod Abe'em, jak są te światełka, to te dolne chyba się <laughs> krzywo świeci. <laughs> Zwała. Dobra, lecimy z tym. Co teraz? Cudlak numer sześć. Gdzie to ja teraz mam powinien iść? Mam powinienem. Uff. Jakoś tak mało podejrzanie to wygląda. O, tutaj też jest zbyt bezpiecznie, jak na mój gust. I pewnie tu mnie zajebie coś. <gasps> Tu też jest... O co chodzi? O co chodzi? O, Jesus. What the fuck? I ty przeciwko mnie? No, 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 no. Da, po prostu może Mati, znaczy Mati. O Jezu, zdradziłem wam moje imię po raz tysięczny. Q K po prostu, o, tak sobie przejdź. Sorry. Eee, a co to jest? A. Ty też jesteś wkurzony? Hop, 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 hop. Albo wiecie co? Zostańcie, bo ja nie jestem pewien, co tu jest. Aha, dobra, możecie iść. Uciekajcie stąd. Okej, tam pisało chyba dziewięć, więc mam jeszcze sześciu do uratowania. O Jezu. A to co to jest? Aha.
Szybko, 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 szybko. Ej, ej, ej. Wyszło? To lecimy, chłopaki. Come on, come on, ładujcie się do windy. Wszyscy? Serio? O cholera, o cholera, o cho... Co ten gościu tu robił, kurwa? <laughs> I tutaj teraz to. I follow me. I chodźcie, chłopaki, chodźcie. Tu was uratuję. Spieprzajcie sobie stąd. Tutaj pyk, pyk. I tutaj zanim tam pójdę, to sobie jednak walnę F pięć, bo to jest trochę... Okej. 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 Stop, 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 stop it. Jakie kombo przeprosinowe, no o Jezu. Dla was jest piątka i jeszcze tamten jeden do uratowania to będzie sześciu, czyli wszyscy, którzy zostali tutaj. Dajmy tutaj F pięć. Szybko, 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 okej. Koleś. No, i czekaj chwilę. A tu co jest? W tym telewizorku? Aha, tam jeszcze był wcześniej. Warning. Improper use of electrical walls could be fatal. Warning. No okej, wiem, fajnie. I co dalej? Aha. Włączyłem prądzik i co? I to mogę teraz go tak zabić tutaj na przykład? Tym? Nie da się. Uff.
Zabity, ciulasek, zabity. A tutaj? Co nie mówiła ta łapka? Living electrical walls of course result in escaping employees. No właśnie o to chodzi. O to chodzi, że mamy spierdzielać. Da, gościu, ty nic tutaj już nie ruszaj więcej. Eee, nie pamiętam, co teraz dalej miało być. Aha, tutaj coś jest. Sprawdźmy, co to jest za ten. Aha, o to chodziło, okej. <clears throat> Co tu dalej jest? Aha. Teraz zrobimy taki bajer, że weźmiemy ich wszystkich. Wydaje mi się, że oni wszyscy powinni być właśnie tam po prawej, czyli tego jednego jeszcze trzeba przesunąć. Eee, follow me. Okej, damy F pięć. I teraz sprawdźmy, jak to ma działać wszystko. Da się tam wrócić na dół? Hop. Da się, okej, to dobrze. I teraz spuśćmy ich na dół. I uciekajcie se w pizdu. A jeszcze jeden miał być. Koleś, co ty odpierdalasz? Uciekaj mi stąd, nie? What the fuck, a nie mnie straszysz, że jakiegoś typa zgubiłem. Tak swoją drogą mamy już wszystkich ten? Jest! Zero terminated, kurde, jaką ja powinienem nagrodę za to dostać. Dobra. I to chyba wszystko, nie? Tutaj tylko pyknąć to i uciekamy z tego zulagu. Tak, tak, jest zajebiście pyknięte. Sprawdzimy jeszcze, co tutaj się kryje i chyba zakończymy jak na razie. Aha, zabawa ze ślepcami. Zajebiście. To ja po prostu pójdę tu. Jedziemy w dół. Eee... Da się tam przejść? Nie da się, czyli możecie siewnąć. Chodźcie. Follow me, go, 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 go. Okej. Teraz poczekajcie, ja tu sprawdzę, co jest tutaj. Aha. Zobacz. Żarcie. Okej. Czekajcie teraz. Aha. No, to tu już będą schody, niestety. Dobra, to lecimy jakoś tak, spróbujemy to zrobić w następnym odcinku, więc bądźcie tak pozytywni jak Qkei, który myśli entuzjastycznie, że na pewno to przyjdzie za pierwszym razem. I dzięki za oglądanie, trzymajcie się pozytywnie.
Hello. Hello.
Subnij mnie.
Okay.